Mój mąż zostawił mnie, aby związać się z moją córką, i nie wyobrażasz sobie, co mi zrobili. Nazywam się Alessandre i to jest moja smutna historia. Zanim ci ją opowiem, proszę o polubienie filmu. Kiedy poznałam mojego męża, Marka, miałam 40 lat i trzyletnią córkę z poprzedniego związku. Moje życie wydawało się doskonałe. W 2010 roku urodziłam syna z Markiem. Miałam dwójkę dzieci, wspaniałego męża, dom, samochód, dobrą pracę. Moje życie było cudowne. Lata później wszystko zamieniło się w koszmar. Krótko po 18 urodzinach mojej córki, Mark ogłosił, że chce się rozstać. Powiedział mi, że teraz ma związek z moją córką i że zostawia mnie dla niej. Nie mogłam w to uwierzyć. Nie mogłam tego przetrawić. Czułam się zrozpaczona, zła, zdegustowana, wściekła. Oboje opuścili dom i przeprowadzili się do siebie. Rok po ich zamieszkaniu razem, moja córka zaszła w ciążę z tym, który był jej ojczymem. Wtedy zdecydowałam się zerwać wszelkie więzi z nimi. Zaskakuje mnie postawa mojej córki i brak poczucia winy. Ona nie widzi, że to jest złe, że to jest obrzydliwe. Moja córka, która teraz ma 22 lata, urodziła drugie dziecko i w głębi serca są to moje wnuki, ale nie chcę o nich wiedzieć. Co o tym myślisz?